Hej, cześć, siemano, z tej strony l3ikmer, witam was w kolejnym odcinku z GTA Vice City. Jak pamiętacie, udało mi się rozwiązać problem związany z poruszaniem się czasami pojazdami. <clears throat> Dla tych, którzy nie wiedzą, o co chodzi, w poprzednim odcinku na samiuśki koniec wziąłem misję bodajże coś tam z dildo, tak nazwa. Po prostu musieliśmy latać, a tutaj misja oczywiście ze studia filmowego. Musieliśmy latać tak zwanym Dodo i wiecie, po całym mieście rozrzucać ulotki. No ale nie mogliśmy latać. Trzymałem do przodu, trzymałem W, trzymałem strzałkę, trzymałem każdy przycisk, jaki się dało. Nie chciał lecieć. Po prostu powoli sobie płynął po wodzie. To samo tyczyło się jednej misji, w której lataliśmy takimi małymi samolocikami i musieliśmy zniszczyć tam jakieś 3 łodzie. I to była misja od cioci jakiejś tam chyba. No wiecie, od tej <clears throat> czarnoskórej kobiety. Tam od voodoo. I tak, rozwiązanie problemu, bo nie każdy mógł oglądać, nie każdy mógł przeczytać, co było napisane w tamtym odcinku na koniec. Tak więc, aby pozbyć się tego błędu, wystarczy włączyć ograniczenie klatek na sekundę w opcjach gry. I to pomaga. Nie wiem, nie wnikam, czemu tak się robi, ale działa. No dobra, jesteśmy już w studiu filmowym, może byśmy zaczęli coś robić. <clears throat> Dobra, najpierw ktoś dzwoni.
Tommy.
Sonny.
Obviously you are suffering from hearing problems, so I'll try again. Where's the goddamn money? Where's the goddamn stuff? And where's my cut of your new action? You are making an idiot out of me, Tommy, and I'm not laughing yet.
Okej, odezwał się do nas Sonny. Nie wiem, czy pamiętacie, ale to jest ten kolega nasz, który wysłał nas tutaj do Vice City, tak, abyśmy robili interesy. Wszystko się posypało. On siedzi w Liberty City, czyli w mieście z GTA 3. No ale dobra, jedziemy z misjami.
Okay, what's the problem now?
Shh. Well, after his close encounter with the Nympho invaders, our hero finds himself unable to think of anything but this huge phallic mountain. And that's when I want to do the scene with the vat of mashed potatoes, but then we,
I don't give a crap about that. Just keep going, keep going. You mentioned something about some legal problem on the phone.
Oh, yeah. Congressman Alex Shrub has jumped on the pre-election bandwagon. He's going after the Puritan vote. Rumors are he's going to support measures to restrict, shall we say, the more fleshy aspects of this nation's great entertainment industry.
Oh, yeah. Mm-hmm. Oh, yeah, okay, all right.
Great.
Okay.
Candy, you know Shrub.
Okay, Candy.
You guys get up to
Okay, Candy Bar.
Oh, yeah.
anything kinky?
Okay. Uh-huh.
Oh, yeah.
All right there.
Oh, yeah.
Okay.
<laughs> Yes.
All right. Yeah.
Yes.
Yeah.
Yes.
Yeah, Candy.
Oh.
Yeah, Candy.
Please tell me you got that.
Was that part of the, or was she talking to?
Hey, I can never tell. Anyway, you're probably best following her after the shoot. See if she'll lead you to their new love nest.
You got a camera?
Yeah, get him a camera.
Dobra, czyli misja ze śledzeniem, czyli coś, czego nienawidzę, no ale dobra. Mieliśmy jechać tamtym, tak? A nie, mieliśmy lecieć helikopterem. O, to ja chętnie. Czemu nie? I tak. To, co właśnie zauważyliście, tak? Czyli <laughs> ta scena, nazwijmy to miłosna. Uwierzcie mi, że ja miałem identyczną minę, co w tym momencie Tommy, jak pierwszy raz ją widziałem. Ale to tylko takie moje gadanie. Dobra, czy ta limuzyna już jedzie, bo trochę tutaj... Okej, coś tam jedzie. Tak jak już wspominałem, nie, chyba, no w sumie nikt chyba nie lubi misji z lataniem, znaczy lataniem. Latanie jeszcze okej, ale śledzeniem kogoś. Helikopter jest niemiłosiernie głośny. No trudno się mówi. Będziemy lecieć, tak? Kolo tą limuzyną jakoś dziwnie jedzie. Trochę nim rzuca po tej ulicy. No ale dobra. Z ciekawostek mogę wam powiedzieć tylko tyle, że w momencie, gdy nagrywam GTA, to uploaduje się środowy odcinek raportu z pola bitwy. Jaki pojazd się tam znajdzie, to się przekonacie dopiero w środę, tak samo jak przekonacie się o następnych w sobotę, czy też następną środę, lub też następną sobotę. Wiecie, o co mi chodzi. Element małego zaskoczenia.
Siema, Tommy. <clears throat> Trochę nam tutaj ta limuzyna wolno jeździ. No ale jakoś musimy się tutaj dostać za nimi. Chociaż w sumie mogłem jechać samochodem, no ale jak dają mi helikopter, to czemu by nie skorzystać? Kurczę. Helikoptera? Nie użyć helikoptera? Kurczę, ludzie. Takie marnotrawstwo. Dobra, dziś dojechaliśmy, dolecieliśmy w sumie.
Hey.
Hej.
Candy, could you call me Martha?
Oh, Alex. I mean Martha. Whatever you say.
Marta, tak? Okej. Zacznijmy od tego, że musimy zrobić zdjęcia. Gdzieś tu z góry. No nic. <clears throat> Musimy wejść do hotelu. Chociaż wolałbym najpierw wylądować, wiecie? Ale te palmy mi trochę uniemożliwiają to. Mogę zahaczać, mi to nie przeszkadza. Dobra, wysiadaj, wysiadaj, bo to porażka. Boczne wejście, to ale gdzie? Gdzieś tutaj musi być. Jest i wejście, super. Dobra, ciśniemy. W ogóle nie wiem, czy zwróciliście uwagę, tak? Ale <laughs> mamy poniedziałki i piątki z Tomim. I to dosłownie, ponieważ w poniedziałki mamy Tomiego Vercetti, a w piątki mamy Tomiego Angelo. Okej, no dobra, nie będę skakał. I co, mam? Koleś jest w szpilkach i w pończochach. Nic.
Martha, someone's watching. <laughs> How kinky.
Okej. Ktoś nas tu nie chce.
You, give me that camera.
I ktoś strzela. O, żeż ty, 5 gwiazdek mamy. To niemiło. Weźmy jakąś lepszą pukawkę, bo przecież będzie grubo.
Czy oni się zablokowali, czy co? Okej, mamy FBI. Po jednej kulce dla każdego. W sumie weź to. To jest lepsze. Dziękuję. Patrzcie, jak co twardzi. No ale bez głowy to już, panie, nie poszalejesz. Tak bardzo. Mogłem co prawda sobie podstawić jakiś samochód. Ale mamy helikopter! O ile jeszcze uda nam się odlecić nim. Dajesz do góry! Palmy zaczęły się dygać. Ale spoko, luzik. <laughs> Dobra, jeśli tak mam uciekać, to nie ma z tym najmniejszego problemu. Zatem uciekajmy, no. <clears throat> W sumie uciekajmy, my nie uciekamy. Zrobiłem kilka zdjęć, lecę je tylko odstawić do, że tak powiem, szefa i mamy z głowy. Niepokoi mnie tylko ten koleś, że biegał w obcasach. Ożeż ty. Misja zaliczona. <laughs> Nieźle. To było dobre. Niezły skill pokazaliśmy. Oczywiście żartuję, nie? Dobra. Lecimy dalej. Mamy dopiero 10. minutę około. Prawie, no w sumie 11.
I'm sorry, but I just can't swallow this right now.
Oh, come on, darling. He's hung like a sperm whale, for pity's sake. How can you not feel the part?
But Stevie...
How's my star director?
Oh, man, the struggle between the artistic integrity and the humping, pumping action continues unabated. And before you ask, yes, all four videos will be released by their... Honey, can you please keep the Andacon in the shot? He costs more per hour than you do.
Oh, sorry, Steve.
I was thinking we need some kind of big stunt to really promote the launch. Something that will make a real impact on this city. You got any ideas?
Well, in the old days, they used to have gala events, stars, limos, the night sky crisscrossed with searchlights.
Searchlights. I got an idea.
Yeah. Well, little sequin numbers and the limos. Oh, premieres. Oh, yes, ma'am. Of course, ma'am. And the press and the barrage of lights.
Dobra, pojedziemy do downtown, ale muszę wam tylko coś napomknąć. W sumie taka moja mała obawa.
Your sister out, man.
Że mam nadzieję, że nie będę otrzymywać żadnych, raczej nie otrzymam żadnego ostrzeżenia za jakieś tam sceny erotyczne. <clears throat> Ale dobra. Musimy się dostać na jakiś dach. Zobaczymy, czy w ogóle uda nam się to przejść bez żadnych jakichś takich wpadek. W sumie chodzi bardziej o to, żeby nie umrzeć. Okej. Co pani tak klnie tutaj? Nieładnie. Dobra. Aż pięknie wszedłem w zakręt. No kurczę, ten też. Coś tu jest nie tak. Okej. Gdzie teraz? No dobra. Schodami do góry. Co dalej? Jest gdzieś tu wjazd, wejście, cokolwiek. Okej, jest biuro.
You swearing? I want to hear you swear.
<laughs> Do biura? A się w sensie do windy? Okej. Witam. No ładnie. Ciekawe kto to.
Bye now. I can't be late for my meeting.
No dobra.
More. I hear you. I hear you. When all
Okej, to się cofniemy do <clears throat> samej ściany i mamy 7 minut na obskoczenie wszystkich miejsc. Zobaczymy. Okej. Teraz tam trzeba przeskoczyć. A nie, wybaczcie, mam czas do 7. Ej, no to chyba nam się uda, jest w sumie 19, to mamy 12 godzin. Stop! Powiedziałem stop do jasnej, ciasnej. Aż cholera jasna. I to by było na tyle, jeśli chodzi o piękne, ładne wskakiwanie na dachy. Ale czego ja się spodziewałem, to ja prowadzę te motory. W sumie motor. Ten motor. Okej. Jeszcze raz.
Z powrotem do góry. Ci sami ludzie? Ci sami. No i właśnie. Tak to się pracuje w biurach. Całe życie w windzie. Dobrze. Dziękuję.
The market is going higher.
No to jedziemy dalej.
If only people were as polite as machines.
Dokładnie. Wolałem sprawdzić, się upewnić. Dobra, puśćmy gaz. Okej. W sumie tutaj też nie możemy przesadzić. Hopsa. No i gdzie teraz? Okej, tam. Zawróćmy. Co prawda jest to kawałeczek, ale wolę jednak przeskoczyć i nie mieć problemów potem. <clears throat> Dobra, sądzę, że tutaj. Pięknie, ładnie. Teraz tu. Cofnijmy się, mamy jeszcze sporo czasu.
I'm not talking to you, Buzzy.
Co prawda mamy już 17 minutę filmu, ale obym doleciał. Okej, udało się. Jeszcze zarobimy dodatkowe pieniądze. Ja tam jestem zadowolony. Dobra, teraz tam. Okej. Jakaś dziwna muza leci, nie wiem, co to jest. Teraz na drugą stronę. Nie ma problemu. Ja będę to komentował. Wow, w ogóle zobaczcie na motor, on ledwo zipie. No mam nadzieję, że się nie rozwali. W ogóle widziałem tarczę. Tarczę, <laughs> jasne. Okej, mamy checkpoint. Chociaż tyle dobrego. Tylko <clears throat> troszkę motor mi się psuje. No super. Oż! No tak, tak, do motoru. No i skąd teraz motor?
That thing is so small.
Jasna, ciasna. Motor, motor, gdzie my jesteśmy?
I didn't expect to see you here.
O, jeszcze kawałek drogi nam brakuje. Dawaj ten samochód.
Oczywiście ja wiem, dokąd jedziemy, nie bójcie się. Znaczy, dokąd w sumie będziemy skakać, ale potrzebuję motor. A motor jest tutaj przy Harley'owcach. Tak więc jadyma szybko.
You think that's funny?
Dobra, zwisa mi to, czy się uda. Byle się udało. No i dobra, szukamy tego wejścia. W sumie tam chyba drabina to się nazywało. Do schodów. Gdzieś tu powinno być wejście. Chyba gdzieś tam. Tędy jak pojedziemy, chyba się uda. Gdzieś tam woda... Jest, widzę. Pięknie.
Now, do you think it's important that, well, I mean,
Dawaj, dawaj, dawaj. Mamy jeszcze 7 godzin. Ale wolałbym to szybciej załatwić. Wszystko byłoby pięknie, ładnie, gdybym stąd zaczął się rozpędzać. Okej. No tutaj to już jest, powiem wam, trochę groźnie, ciasno. A jednak nie, dobra. Nie było strasznie. Myślałem, że będzie gorzej. I następny dach. W sumie już w tę stronę możemy zawrócić. Hopsa. Następny i hopsa. Dobra, no w ścianę nie miałem walnąć. Ale okej. Jedziemy dalej. Tylko ciekawe, czemu tym motorem musimy skakać. No nic. Patrzcie, zaliczyło. Chociaż nawet nie skoczyłem. Oszukałem system. No, no, no. O, pięknie, ładnie. I chyba ostatnie, co nas czeka. Naprostujmy się troszkę. Pięknie wylądujemy. No i co? I kończymy. Aha. Kurczę, nie wiedziałem, co się dzieje przez chwilę. No i co? Na chwilę obecną nic nam to nie daje. Mała wymiana matrycy. I robimy sobie reklamę. <laughs> Boże.
Okej, wątek filmowy zaliczony. Tak więc... Cóż, 7000 tylko, ale w sumie dobre i to. Zanim dojechałem tutaj 10 tysięcy zgarnąłem. Wow, 8 tysięcy za to, nieźle. To co, panie i panowie, mamy 150 tysięcy. A ja w tym odcinku będę kończył. Już sam motor odmówił współpracy. A na wstępie tylko powiem, co będziemy O, dobra, odbierzmy.
Tommy, Paolo here, Que Pasa Amigo.
What do you want, Paul? I don't want any fake label clothes.
Very funny, mate, but you know I don't touch bent gear. No, I was just calling to see if I could get a part in one of your movies. Back in England, I did a lot of blue stuff, mate. I'm packing more heat than you, my son.
Paul, thanks for the offer. I'll bear that in mind.
Seriously, don't forget about me after all I've done for you.
That's what I'm trying to forget about.
Dobra. W następnym odcinku prawdopodobnie co tylko się znajdzie, to kupimy, żeby mieć po prostu to z głowy. A tymczasem dzięki za uwagę. Widzimy się w kolejnych odcinkach, czy też kolejnych materiałach na kanale. Tak więc trzymajcie się. Pa, pa.